Jesteś menedżerem i szukasz zegarka, który będzie elegancki, prestiżowy i nie zrujnuje Twojego budżetu. Mam dla Ciebie ciekawą propozycję.
Count Up 4. Z pasji do zegarków.
Mowa tu o zegarku marki Certina, a konkretniej o modelu DS-1 Small Second. Czy to jest rzeczywiście najlepszy wybór w tej klasie cenowej? Czy jego posiadanie świadczy o dobrym guście? Zobaczymy! Certina. Nazwa ta dla wielu entuzjastów zegarmistrzostwa jest synonimem solidności i sportowego ducha. Ale jaka historia kryje się za tą marką? Mówimy tu o firmie z imponującą ponad 130-letnią tradycją w tworzeniu precyzyjnych czasomierzy. Wszystko zaczęło się w 1888 roku w malowniczym szwajcarskim mieście Grenchen u podnóża gór Jura. To właśnie tam bracia Adolf i Alfred Kurt otworzyli swój pierwszy warsztat, kładąc podwaliny pod markę, która z czasem zyskała międzynarodowe uznanie. Szwajcaria jako kolebka światowego zegarmistrzostwa od samego początku narzucała najwyższe standardy precyzji, a Certina wpisała się w tę tradycję, dążąc do doskonałości w każdym detalu. Od samego początku firma kładła nacisk na precyzję, niezawodność i innowacyjność. Choć może to brzmieć jak standardowa deklaracja marketingowa, faktem jest, że Certina zbudowała solidną renomę. Marka jest znana głównie z produkcji zegarków sportowych, jednak model, któremu się dziś przyglądamy, prezentuje bardziej klasyczny styl. Przedstawiam Certina DS-1 Small Second, model C006.428.11.031.00. Nazwa dosyć długa, ale zegarek prezentuje się klarownie. Na pierwszy rzut oka dostrzegamy elegancki, klasyczny czasomierz bez zbędnych ozdobników. To zegarek odpowiedni zarówno do środowiska biznesowego, jak i na bardziej formalne okazje prywatne. Koperta wykonana jest ze stali szlachetnej, a jej średnica wynosi 41 mm bez koronki, a lug to lug to 48 mm. Rozmiar uniwersalny, który dobrze prezentuje się na większości nadgarstków. Kształt jest okrągły, a wykończenie satynowane, co nadaje zegarkowi subtelny, elegancki połysk. Grubość koperty to niespełna 15 mm, co pozwala na komfortowe noszenie jej pod mankietem koszuli. Wodoszczelność zegarka określono na 100 metrów. W praktyce oznacza to, że można w nim bez obaw myć ręce, brać prysznic, a nawet pływać rekreacyjnie. Nurkowanie z akwalungiem nie jest wskazane, jednak w codziennym użytkowaniu oraz podczas urlopu taka klasa wodoszczelności jest w zupełności wystarczająca. Warto wspomnieć o systemie DS Concept, czyli Double Security, który jest znakiem rozpoznawczym marki Certina.
Zapewnia on zegarkom zwiększoną odporność na wstrząsy i wodę. Obejmuje to m.in. wzmocnioną konstrukcję dekla, specjalne uszczelnienia szkła i koronki, a także system amortyzacji mechanizmu. Wszystko to przekłada się na większą trwałość czasomierza w codziennym użytkowaniu. Ale co napędza ten zegarek? Jego sercem jest mechanizm automatyczny ETA kaliber 2825-2. Jest to sprawdzona i ceniona szwajcarska konstrukcja bazująca na ETA 2824-2 z modułem małej sekundy. Mechanizm ten pracuje z częstotliwością 28 800 wahnięć na godzinę, czyli 4 Hz, co zapewnia płynny ruch wskazówki sekundowej i oferuje rezerwę chodu wynoszącą około od 38 do 42 godzin. Jest znany ze swojej niezawodności i precyzji, będąc często wybieranym rozwiązaniem w zegarkach tej klasy. Istotną zaletą tego mechanizmu jest również jego popularność. Jest on dokładnie znany w większości zegarmistrzów, co przekłada się na łatwość serwisowania i dostępność części zamiennych. Ciekawym elementem designu jest tak zwana mała sekunda, wskazówka sekundowa umieszczona na oddzielnej subtarczy przy godzinie 9. To detal dodający zegarkowi indywidualnego charakteru. Tarcza jest srebrna, czytelna, z nakładanymi indeksami godzinowymi. Datownik znajduje się na godzinie trzeciej. Całość chroni szkło szafirowe, które charakteryzuje się bardzo wysoką odpornością na zarysowania. Warto tu dodać, że odpowiednio wyprofilowany rant tego szafirowego szkła potrafi pięknie rozpraszać światło, tworząc subtelne tęczowe refleksy niczym pryzmat. Bransoleta jest również wykonana ze stali szlachetnej w kolorze srebrnym i wyposażona jest w zapięcie motylkowe, które jest w miarę wygodne, ale nie posiada mikroregulacji. Certina to nie tylko ten jeden konkretny model, to prawie 130 lat historii. Zegarki tej marki towarzyszyły uczestnikom wypraw w Himalaje oraz brały udział w podwodnych projektach badawczych takich jak Sea Lab 2. W latach 70. Certina wprowadziła na rynek model Biostar, pierwszy na świecie zegarek wskazujący biorytmy człowieka. Marka współpracowała również ze znanymi sportowcami jak Muhammad Ali. Obecnie Certina jest częścią Swatch Group i angażuje się w sponsoring wydarzeń sportowych, np. rajdów samochodowych. Ale jak Certina DS-1 Small Seconds prezentuje się na tle konkurentów? W tym segmencie cenowym wybór jest dosyć szeroki, ale my skupimy się na dwóch konkurentach. Pierwszy to Orient Star RE-AU0404N z linii Contemporary. Ten japoński zegarek oferuje nowoczesny, elegancki design z interesującymi detalami, takimi jak wskaźnik rezerwy chodu na tarczy. Napędza go automatyczny kaliber F6N43, zapewniający 50-godzinną rezerwę chodu. Koperta ma średnicę 42 mm, a wodoszczelność, podobnie jak w Certinie, wynosi 100 metrów. Szkło jest szafirowe z powłoką antyrefleksyjną.
Orient Star wyróżnia się więc praktycznym wskaźnikiem rezerwy chodu i nieco większym rozmiarem, zachowując porównywalną wodoszczelność. Na chwilę nagrywania materiału Orient Star kosztuje 2645 zł, a Certina 2749 zł, czyli Orient Star jest minimalnie tańszy. Drugą alternatywą jest Hamilton Jazzmaster Auto H42 53 51 30. To szwajcarski klasyk o bardzo eleganckim, ponadczasowym wyglądzie. Sercem tego modelu jest mechanizm H10, który imponuje aż 80-godzinną rezerwą chodu. Koperta ma 40 mm średnicy, co czyni go nieco mniejszym od Certiny. Jednak jego wodoszczelność to 50 metrów, czyli mniej niż w przypadku DS-1. Hamilton punktuje więc znacznie dłuższą rezerwą chodu i klasycznym smukłym profilem, ale ustępuje Certinie pod względem odporności na wodę. Cena tego modelu oscyluje wokół 4020 zł, co czyni go dużo droższym od Certiny. Co zatem wybrać? Certina DS-1 Small Seconds plasuje się interesująco pomiędzy tymi dwoma modelami. Oferuje solidne 100 metrów wodoszczelności, co jest przewagą nad Hamiltonem, oraz interesujący zabieg stylistyczny w postaci małej sekundy. Jej rezerwa chodu około 38 godzin jest standardowa, ale mechanizm ETA 28252 to sprawdzona i niezawodna jednostka, łatwa w serwisowaniu. Fakt, że Certina jest zegarkiem szwajcarskim, dla wielu odbiorców stanowi dodatkowy atut i postrzegany jest jako element premium w porównaniu do japońskiego Orient Star. Przynależność do Swatch Group gwarantuje również łatwy dostęp do autoryzowanego serwisu i części zamiennych na całym świecie. Jakie są moje wrażenia z użytkowania tego zegarka? Bardzo pozytywne. Bransoleta jest komfortowa i dobrze dopasowuje się do nadgarstka. Zapięcie motylkowe działa precyzyjnie i pewnie. Tarcza jest niezwykle czytelna, również w warunkach słabszego oświetlenia. Odczuwalna jest solidność wykonania i dbałość o detale. Mechanizm pracuje płynnie, a dokładność wskazań czasu jest na dobrym poziomie i w codziennym użytkowaniu nieczęsto będziemy musieli ponownie ustawiać czas. Nie jest to zegarek o awangardowym designie, ale nie takie jest jego przeznaczenie. To solidny, codzienny towarzysz.